Witam Państwa niezwykle serdecznie. Nazywam się Piotr Kardasz i jestem przewodniczącym Rady Naukowej DuoLife. Przypadł mi przyjemny obowiązek zaprezentować Państwu nowe suplementy. Pierwszy z serii suplementów to Borelis Pro. Nazwa sugeruje, że wychodzi on naprzeciw likwidacji zagrożenia ze strony krętka boleriozy, ale zakres działania tego suplementu jest znacznie szerszy, o czym powiem Państwu nieco później. Następny suplement to Prostik, ułatwiający pracę układu ruchu, ale także minimalizujący czy też likwidujący wszelkiego rodzaju dolegliwości związane ze stawami. I wreszcie trzeci z suplementów, myślę, że najbardziej oczekiwany, ponieważ wychodzi on naprzeciw zagrożeniom cywilizacyjnym wynikającym z mutacji powodujących choroby nowotworowe. ProSelect może być stosowany przed chemoterapią, po chemoterapii i profilaktycznie usuwać przyczyny powstawania tego typu zagrożenia. W kontekście DuoLife na dzień, na noc, na zdrowie chcę Państwu powiedzieć, że zamysł firmy był celowy i od początku do końca jest komplementarny, ponieważ pierwszy suplement, który ma regulować wszystkie funkcje organizmu, harmonizując pracę układów, w momencie kiedy stwierdza się konkretną dolegliwość i w krótkim czasie trzeba usunąć przyczyny to, by zminimalizować objawy, w momencie uzyskania po takiej kuracji, która wymaga spożycia dwóch, maksymalnie trzech opakowań, trzeba podtrzymać stan zdrowia, uzupełniając nieobecne praktycznie w pełni w naszym pokarmie składniki, a więc suplementacja DuoLife prawie że jest koniecznością we współczesnym czasie z uwagi na zagrożenie środowiskowe i nie na pełnowartościową, przesyconą konserwantami żywność. Chcę Państwu powiedzieć, że wszystkie składniki, które zostały wykorzystane do kompozycji tych suplementów, są autogenne. To oznacza, że w badaniach klinicznych najbardziej renomowanych uczelni na świecie nie stwierdzono żadnych ubocznych działań negatywnych. Zasługą naszej firmy jest to, udało się je połączyć synergicznie i stworzyć formułę, która nie znajduje żadnego bardziej skutecznego odpowiednika stosowanych dotąd suplementów na świecie.
Dziękuję Państwu za uwagę. Tyle wstępu, a za chwilę prezentacja poszczególnych suplementów. Borelis Pro to bogactwo biologicznie czynnych substancji na czele z związkami fenolowymi, irynoidami, alkaloidami i zestawem kapitalnych mikroelementów. Pięć wyciągów roślinnych pełnowartościowych, czyli stuprocentowych, skondensowanych wchodzi w skład. Ale klucz do osiągnięcia skutecznego działania to harmonizacja ich połączenia, następnie synergizacja i wyjątkowa, wręcz unikatowa w skali światowej formuła, która pozwala podnieść skuteczność działania relatywnie kilkakrotnie skuteczniej niż wynikać by mogło z wagowych ilości zawartych substancji. Pierwszą z roślin, która dostarcza biologicznie aktywnych substancji, jest słynny czystek. Czystek incanus, a więc czystek kreteński, który na wyspach Morza Egejskiego przez miejscową ludność od lat jest wykorzystywany do sporządzania herbaty. Konsekwencje tego są pozytywne w wyniku tym, iż ludność tam w ogóle nie choruje na cywilizacyjne przypadłości, a równocześnie ma pogodne usposobienie i uzębienie do późnego wieku. Ponadto doposażony czystek został w czosnek z naszej strefy klimatycznej, którego aktywne związki siarki są wyjątkowo skutecznym czynnikiem likwidującym bakterie, wirusy, a także pasożyty. Rdest azjatycki to roślina, która tym samym tropem podąża, dostarczając związków fenolowych, a szczeć pospolita jako kolejny ze składników wyróżnia się zawartością irydynoidów i wreszcie oregano. Oregano to zioło znane z dużej ilości olejków eterycznych, ale w połączeniu z flawonoidami i mikroelementami jest to jedna z najbardziej synergizujących roślin w tym zestawieniu. Chcę Państwu uchylić troszeczkę rąbka tajemnicy, że zestawiając taki suplement zawsze wyznacza się umownego lidera. W tym przypadku jest to czystek, który jako lider przoduje, natomiast ktoś w tej grupie musi stworzyć nastrój, tak jak w zespole ludzkim i w tym przypadku jest to oregano. Chcę podkreślić także, że wszystkie zawarte składniki w badaniach klinicznych najbardziej renomowanych uczelni na świecie uzyskały miano adaptogennych. To oznacza, że nie mają ubocznych działań. Natomiast nasza formuła pozwala skutecznie usuwać przyczyny związane przede wszystkim z zagrożeniem boreliozą, Następnie likwidować wszelkiego rodzaju zagrożenia infekcji wirusowych, bakteryjnych, grzybic, uniemożliwiają rozwój jakichkolwiek pasożytów w organizmie, wspomagają wątrobę, regenerują jej miąższ, podnosząc poziom glutationu, a to równocześnie wpływa na regulację hormonalną, poprawia nastrój i przede wszystkim pozwala zrównoważyć metabolizm organizmu. Jak na taki czynnik myślę, że aż nadto, a myślę równocześnie, że wartość biologiczna nie da się przecenić. Przyroda stworzyła dla naszego dobra wszystko, co może poprawić nasz stan. Jedynie zwierzęta niezakłócony mają instynkt przez cywilizację, wobec tego wybierają to, co dla nich właściwe. Rzecz jednak w tym, że dzisiaj dysponujemy takimi narzędziami, które w sposób bardzo precyzyjny potrafią sprawdzić biologiczną aktywność tych substancji i zestawić je w taki sposób, by podprogowa ich ilość pozwalała likwidować zagrożenia zdrowia wynikające z patogennych czynników, bądź usprawniać funkcje, które dotąd zostały wyhamowane. Kolejny suplement to Prostik, zestawiony także z pięciu wyciągów roślinnych. I jest to liczba nieprzypadkowa. Zawsze w suplementacji, chcąc uzyskać sprawność, musi być umowny lider i tak zwana czynna substancja naprowadzająca pochodząca z jakiegoś wyciągu roślinnego. W tym przypadku liderem jest hakorośl, natomiast rośliną naprowadzającą jest wyciąg z wierzby. Pozostałe składniki to arcydzięgiel, litwor, mumiosz light z biogenno-mineralnymi stymulatorami, a także wąkrota azjatycka. Zakres działania związków zawartych w tych roślinach to możliwość regeneracji układu ruchu w całym zakresie ich funkcji, zwłaszcza kiedy dochodzi do kontuzji, zabiegów chirurgicznych, regeneracja wręcz przebiega błyskawicznie, a co ważne, w organizmie, który dotąd mógł cierpieć na wszelkiego rodzaju przypadłości związane z dolegliwościami reumatycznymi albo artretycznymi, z tak zwaną dną moczanową, mogą je zminimalizować albo całkowicie zapomnieć o tego typu dolegliwościach. Czynne substancje działają bowiem stymulując syntezę naturalnego kolagenu, ale zaczynem, który pozwala to uruchomić na starcie, zwłaszcza kiedy te funkcje ustały, bo w takich sytuacjach stosujemy suplement kierunkowy, jest stosowna dawka hydrolizatu kolagenu pozyskanego z ryb morskich, ale z tak zwanego piątego poziomu heliksy, czyli wchłanialnego bezpośrednio. Dodatkowym uzupełnieniem jest witamina D trzy i istotne, że w formule, która podnosi sprawność działania kilkakrotnie w stosunku do wagowych ilości biologicznie czynnych substancji. Jest to wręcz fenomenalne zjawisko, które pozwala zregenerować nie tylko tkankę kostną, chrzęstną, ale wszystkie pochodne łącznotkankowe, włącznie z ścięgnami, wiązadłami, usprawnić pracę mięśni. Niezwykle przydatny jest ten suplement dla osób, które mają mocno obciążony układ ruchu. To nie tylko sportowcy, ale często ludzie z nadwagą, a zwłaszcza panie w okresie klimakterium. W uzupełnieniu informacji o Prostik chciałbym scharakteryzować każdy ze składników jako biologiczny akcent środowiska. Otóż hakorość jest rośliną często nazywana diabelskim pazurem, ponieważ rzeczywiście liście pięciodzielne mają na końcu haczykowaty, haczykowaty kolec. Natomiast cenne jest to, że ta roślina, występując na południu Afryki, tworzy dość rozległe bulwy z czynnymi substancjami, z irynoidami. Wreszcie wierzba nie wymaga zbyt, zbytniej rekomendacji, ale ważne jest to, żeby przypomnieć sobie, że ona jest przede wszystkim nośnikiem salicylanów, ale środków, które działają przeciwzapalnie. Arcydzięgiel Litwor jest substancją, która wprowadza usprawnienie w układzie krwionośnym, ale także pokarmowym. W tym przypadku również działa rozkurczowo i uśmierzająco. I wreszcie Mumio Light to jest naciek skalny pochodzący sprzed kilkudziesięciu milionów lat, ale zawierający wyciągi roślinne, między innymi żywice i także mikroelementy. Kompozycja wręcz fenomenalna, stymulująca regenerację kolagenu, ale nie tylko kolagenu, lecz innych białek, w tym także mieliny, która, jak wiedzą Państwo, otacza wiązki nerwowe. Może okazać się, że jest przydatna przy minimalizowaniu, minimalizowaniu skutków na przykład stwardnienia rozsianego i innych przypadłości związanych z dysfunkcją układu nerwowego. I wreszcie wąkrota azjatycka, która została uznana za roślinę młodości. Oczywiście ma ona czynniki, które przyspieszają regenerację, a w swoim pokroju ma liście podobne troszeczkę do naszego kopytnika. Chcę podkreślić, że wszystkie te substancje są adaptogenne. To oznacza, że w badaniach klinicznych nie wykazano żadnych ubocznych, negatywnych działań na organizm ludzki. Kolejny suplement to Proselect, chyba najbardziej oczekiwany spośród wszystkich, ponieważ wychodzi on naprzeciw zagrożeniu podstawowemu, jaką, jakim są choroby nowotworowe. W skład tego suplementu wchodzi pięć wyciągów pełnowartościowych z roślin takich jak wilka kora, zwana też czepotą puszystą. Liana południowoamerykańska również swoją sławę zasługuje dzięki temu, że ojciec Szeliga dostarczył światowej rangi placówkom naukowym informacje i tą biologicznie czynną substancję mówiącą o tym, że miejscowa ludność w ogóle nie choruje na choroby cywilizacyjne. Kolejna z roślin to grawiola o dużej zawartości tak zwanej skali orak, ale przede wszystkim tak zwanych związków oksalidowych. Ta roślina zwana jest praszowcem miękkociernistym. To z jej owoców pozyskuje się te czynne substancje. Kolejne biologicznie aktywne substancje pozyskano z dwóch gatunków grzyba. Pierwszym z nich jest reishi, czyli lakownica lśniąca, i w tym przypadku jest to cudowne odkrycie, ponieważ ona oczywiście w badaniach klinicznych na świecie uzyskała renomę z uwagi na możliwość niszczenia tumorów nowotworowych, ale istotne jest to, że w zestawie tych roślin pełni ona rolę synergizatora i ta synergia podskoczyła od trzy i pół do pięciu procent skuteczności, wyżej niż wynikać by to mogło z wagowych ilości tych substancji. Ponadto jest tam jeszcze wyciąg z grzyba shiitake, Lentinula edodes, a więc twardziak jadalny. I na koniec amygdalina, witamina B siedemnaście, która odzyskała swoją sławę niesłusznie utraconą w latach pięćdziesiątych. A więc ta substancja, która aktywnie niszczy tumory nowotworowe. Ale istotne jest to, że zestaw tych wszystkich biologicznie czynnych substancji uzyskał szczególną formułę, która została objęta tajemnicą, ale ona podnosi sprawność działania i szybkość reagowania. Przede wszystkim nie tylko likwiduje tumory nowotworowe, ale regeneruje wątrobę, usprawnia jej funkcje, równocześnie podnosi poziom sprawności naszego układu immunologicznego, działa przeciwbólowo, a co najistotniejsze, regeneruje układ nerwowy, poprawiając metabolizm, co w zagrożeniu życia, jakie niesie z sobą choroba nowotworowa, jest niezwykle istotne. Podkreślę na koniec to, co jest znamienne dla wszystkich suplementów wprowadzanych przez firmę DuoLife, to to, że w światowych badaniach wszystkie jej składniki uzyskały miano adaptogenności. To oznacza, że nie mają ubocznych, negatywnych działań na organizm. Dziękuję Państwu za uwagę.